Tęsknię. Wyjechałeś w najgorszym momencie. Nie będziesz na moich urodzinach. Nie martw się. Jak tylko wrócę, wszystko nadrobimy. Gdzie jesteś? Co się stało? Nic. Znowu dręczy mnie ten śmieć. Wracaj szybko, Gaston. Tutaj jest okropnie. Otaczają mnie same żmije. Obrzydlistwo. Horror. Jakim prawem mnie uciszasz? Jestem matką jednej jubilatki i przyjaciółką drugiej, w przeciwieństwie do ciebie. Nie kłóćcie się. Zaraz rozsadzi mi głowę. Nie tylko Tobie. Po to nas wezwaliście. Dobrze, że jesteście. Usiądźcie. Mam dla Was dobrą wiadomość. O co chodzi? Impreza się zbliża, a nam coraz trudniej dojść do porozumienia. Postanowiłem, że ostatnie szczegóły ustalę z Waszymi rodzicami. Co? Wszystko będzie nie tak. Spokojnie. To najlepsze rozwiązanie. Miguel, już nie musisz się tym zajmować. Dzięki za pomoc. W takim razie idę. Kochanie, mogę Cię zastąpić. To miło z Twojej strony, ale zajmij się lepiej swoim życiem, jeśli je masz. Przestańcie. Valerio, dziękuję. Ale sam to załatwię. Ja znam Twój gust i zadbam, żeby niczego nie zabrakło. Bądź spokojna. Mamo. Tak? Pamiętaj, że to także moja impreza. i żeby nie wszystko było w stylu mini. Inaczej zadzwonię do tej złośliwej dziennikarki i opowiem jej o twoich operacjach plastycznych. Nie stresuj mnie. Poza tym nie miałam żadnych operacji. Tylko ostrzegam, żeby później nie było niespodzianek. Mamy opóźnienie. Czeka nas wizyta w kilku sklepach. Nie strofuj mnie, chodźmy. Niech się pan pospieszy. Boże, cierpliwość. Szukałeś mnie? Pilny drzwi. Po co? Muszę znaleźć komórkę mi. Pospiesz się, a ty pilnuj. I to chyba najwspanialszy prezent. Teraz oskarżę cię o kradzież. Zostaw moją komórkę, bo zacznę krzyczeć. Co Gaston robi w Monterey? O czym ty mówisz? Ten numer dzwonił z Monterey. Nie wiedziałam. I nie masz pojęcia, po co tam pojechał. Powiedział tylko, że przywiezie mi wyjątkowy prezent. Oby nie miało to związku z moją rodziną. Gaston nie jest taki jak. Ty. Przestań wtrącać się do mojego życia i nie groź mi. Mówię to dla waszego dobra. Chyba ktoś puka, tak? Rzeczywiście. Kto tam? Spotkanie zespołu. Beze mnie. Musimy przyjść wszyscy. Nie obchodzi mnie to. Idź sam. Mija nie czuje się najlepiej. Biedactwo. Jasne, to Mija ludzi. Nienawidzę go. Udawaj, że niczego nie słyszałaś. Mam pomysł. Nie wiem, kto pomoże mi w sprawie celiny. Miguel? Nie powinnam się z nim zadawać. Ale celina słucha tylko jego. zawsze miała do niego słabość. Żyjecie jak pies z Kotem. Nie spełni twojej prośby. Poniżysz się przed nim? Dla przyjaciółki jestem gotowa na wszystko. Muszę pomóc Celina. Jesteś kochana. Zaraz cię dogonię. Szpiegujesz mnie? Nie. Mówi, chłopcaś wyjechał i kleisz się do mnie? Nieprawda. Co jest? Nic nie rozumiesz. Coraz trudniej jest być mną. Na dodatek te urodziny. Wciąż jestem pod presją. Nie szpieguję cię. Podsłuchiwałaś, kiedy rozmawiałem z Niko. Powiedz wreszcie, co się dzieje. Musimy pogadać. Słucham.

Zawsze, kiedy masz problem z Celiną albo Vico, biegniesz do mnie Często to zmienić Radź sobie sama Nie zwracaj na niego uwagi Co jest? Lupita wyjeżdża i nie chce powiedzieć dlaczego Nie potrafię jej zatrzymać Lupita wyjeżdża? Nie mogę nie załamuj się Pomyśl na spokojnie Trzeba coś wymyślić Mogą ją przez to wyrzucić ze szkoły Nie znam dobrze jej mamy Ale słyszałem, że to wiedźma Zgadza się Skąd wiesz, że chodzi o matkę? Od Majry Podobno przysłała jej list ta kobieta to czarownica. Perdón que los interrumpa, jest Celina, a nie mama Lupity. Skąd wiesz? Nie mogę powiedzieć. Obiecałam. Ale przynajmniej masz trobę. Dzięki co celina ma z tym wspólnego? Mija chciała o niej porozmawiać. I co? Nie dałem jej dojść do słowa. Poszukam jej.